Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie. Drodzy Państwo, stajemy się tym, o czym myślimy. We become what we think about. Most of the time. Większość czasu, kiedy zastanawiamy się, myślimy i praktycznie fizycznie tak uważam, że cokolwiek możemy osiągnąć, możemy osiągnąć to umysłem. Tylko i wyłącznie. Większość naszych ograniczeń, tych z deczka fizycznych, ale nie tylko, bierze się z głowy. To głowa nas ogranicza, to głowa podpowiada, że coś nas boli. Tam są wytwarzane te receptory. To na takim całkowicie biologicznym poziomie ponownie, tak? Ból bierze się z głowy. A kiedy przejmiemy sobie to myślenie, że jeśli fizyczny ból powodowany jest przez, a co, od razu przez, może dzięki, albo po prostu za sprawą głowy, czy tam tego, co w głowie się znajduje, oczywiście, bo to duże uproszczenia, to możemy to przenieść na sposoby naszego myślenia o czymkolwiek innym, o najbliższych, o tym, co nas stresuje, o tym, czego oczekujemy. I to, czym my się zamartwiamy w praktyce, to, co nazywamy overthinkingiem, o tym był fajny odcinek kiedyś u mnie, więc zapraszam. Po prostu overthinking się nazywał, kropka chyba na końcu była. On nam bardzo dużo rzeczy dewaluuje. On nam bardzo wiele rzeczy upośledza. Takie nadmierne myślenie. Bo kiedy myślenie staje się nadmierne? Kiedy my już wyobrażamy sobie teorie, które po prostu nie są konieczne na obecny stan rzeczy. Jakby fakt faktem my z natury rzeczy wyobrażamy sobie coś tam, ale ogólnie po co? To się i tak wydarzy, wiecie, to o czym myślimy, to faktycznie się wydarzy. Nie unikniemy tego bardzo często, bo jeśli w ogóle o tym zaczęliśmy myśleć, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Warto co sobie przemyśleć i powiedzieć sobie okej, albo pozwalam sobie o tym myśleć, albo no, jest to niepotrzebne, puszczam to i wychodzi to z głowy. Brzmi prosto, co? Wiadomo, że takie nie jest. Wiadomo, że mamy problem. Ja osobiście sam posiadam taki problem. Nazywam to problemem, chociaż w poprzednich odcinkach mówiłem, że właściwie te nasze problemy często wydają się problemikami. Faktycznie być może to jest problemik do rozważenia, do rozwiązania. Ale nie taki łatwy, więc utożsamiam się to całkowicie z wami, no bo kogo czasem nie dopadły po prostu myśli. Myśli, które są niepotrzebne, myśli, które z perspektywy czasu są niepotrzebne, myśli, które są zbyteczne. I myślę, że zbyteczne jest tu najtrafniejszym słowem. Kiedy jest coś zbytniego, to znaczy, że zbywa nam to, nie potrzebujemy tego. Ale dopada. Ale dopada bardzo często i Jest ogromnie wielka szansa. I w takiej perspektywie eschatologicznej tego odcinka również jest to po prostu pewne, że staniemy się tym, albo stanie się to, o czym pomyśleliśmy. Tak jest. W większości przypadków, i to tak z mojej teorii wynika, że to, o czym myślimy, jest bardzo duża szansa, że to się stanie, ale jeśli myślimy o czymś w taki sposób, to my się tym stajemy jednocześnie. Więc jeśli myślimy o kimś jako o złych ludziach, to i sami takim się stajemy. I to wiecie, nie oznacza, bo zaraz mi tu ktoś powie, napisze, Jezus, to nawet nie można sobie powiedzieć, że, że Austriak, słynny malarz, był złym człowiekiem. Oczywiście, że można, tak? To jest jakby fakt niepodważalny, ale myślimy o najbliższych, myślimy o tym, kim się otaczamy, myślimy o naszym kręgu. I kiedy w tym kręgu, pozornie całkowicie normalnym, dynamicznym, zmieniającym się, prosperującym prawidłowo, nazwijmy to, no to jeśli tam doszukujemy się jakiejś dziury, to wtedy jest to po prostu tragedia. Te myślenie, o którym mówimy, takie myślenie, może nawet bycie tu i teraz, to jest wyświechtane, okej? To jest bardzo wyświechtane, ale tak z perspektywy czasu pewna myśl we mnie dojrzeje i być może jest to ta myśl właśnie o byciu tu i teraz. Ona deprecjonuje to, że dzięki tej myśli, dzięki temu poczuciu, dzięki temu myślę najbardziej stanu mentalnemu, jesteśmy w stanie porzucić wszystko to, co złe. Zbigniew Wodecki śpiewał: rzuć to wszystko, zostaw co złe. Serio. Myślę, idąc za głosem mistrza, zostawcie to, co złe, zostawcie te myśli, odstawcie je na bok. Czasami pozwólcie sobie powiedzieć, niepotrzebne nam to. I to jest okropnie trudne, ale wyłapując takie momenty pojedynczo, kroczek po kroczku, myślę, że wprawimy się w taki nastrój. Wyłapywanie już automatycznego czegoś nie jest nam doprawdy potrzebne. Chciałbym sam osobiście, to jest mój cel, żeby kiedyś, kiedy będę czekał w kolejce do lekarza i będzie mijała druga godzina po terminie umówionym przeze mnie, to że nie będę po prostu tuptał nogą, rozglądał się po ludziach, którzy prawdopodobnie mają tak samo przerąbane, ale myślę o nich wówczas jak po prostu o moich największych wrogach, który, przez których tam czekam dłużej, bo oni też są jakby później, więc opóźniają mnie. To jest beznadziejne myślenie, obarczanie kogoś winą. W kulturze polskiej myślę, że istnieje duża szansa, że możemy ją nazwać ją kulturą narzekactwa. Narzekanie jest zarazą, jest epidemią. My już doskonale wiemy, co z epidemiami jesteśmy w stanie zrobić i co najlepiej byśmy zrobili. Ale ogólnie takie narzekactwo, narzekanie na cokolwiek, bo sorry, uogólniając, Polacy mają taką mentalność.
To, to jest stereotyp. I takimi stereotypami się tu posługuję, ale czy on trochę nie odzwierciedla tego, jak w rzeczywistości społeczeństwo funkcjonuje? Tak samo jak z mitami. Wszystko to, co mityczne, to, co niby działo się tam, to, to trochę tak naturalizujemy taką historię. No i my tak właśnie robimy. Z narzekactwem, z nadmiernymi myślami. I ponownie zadaję fundamentalne pytanie, po co? Po co my to robimy? Robimy sobie pod górkę. I życie jest taką górką. Albo nawet górą. Może najwyższą górą, którą mamy do przejścia. To jest po prostu życie. I my sobie tworzymy jeszcze większe górki, takie pagórki, że nie mamy pit stopów, tylko ciągle górka, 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 górka i tym myśleniem tylko się dowalamy. To jest straszne, to jest naprawdę okropne, to jest coś, czego najchętniej każdy z nas by się pozbył. Ale wyobraźcie sobie taką błogą, utopijną myśl. To trochę dwuznaczne, że jakby gadamy o tym, żeby właśnie czasem nie myśleć, ale w tym momencie zastanówcie się, pomyślcie, czy nie warto dla tego właśnie pomysłu. Wyobraźcie sobie moment, w którym idziecie słoneczną porą, taką na bluzę, w Polsce, dodajmy na to. Jesteście ze znajomymi, albo i nie. Idziecie sami bardzo malowniczą krainą. Niech to będzie wasze miasto, jeśli za taką je uważacie. I tam jakie myśli wam towarzyszą? Czy te, które towarzyszą wam w tych gorszych dniach? No bankowo nie. Te myśli kurczowo się was nie trzymają. One odchodzą. Tak jak ludzie przychodzą i odchodzą. Ale z myślami jest jeszcze prościej, bo my je mamy przez chwilę. I chwila jest w stanie je ugasić, ale nie zawsze jesteśmy w stanie poświęcić sobie chwilę. Przez to chwila się bardzo rozwleka. I na pewno w takich momentach, w których no jest powód, by się cieszyć, no nikt bez nas nie chciał raczej, wiecie, zastanawiać się nad tym, o, o, znowu się pojawia, znowu musimy z tym walczyć, znowu nasze demony się odzywają, dzwonią. No nie. Raczej chcemy iść, czerpać z tego, co mamy, więc znowu ta idea bycia tu i teraz. Okropnie trudne. Wiecie, to jest trochę metoda edukacyjna dla mnie również. Tłumacząc wam to, trochę tłumaczę to sobie samemu. Przecież tu nie ma za dużo do tłumaczenia, trochę wymieniamy się perspektywami, bardzo często odpowiadacie, za co dziękuję i zachęcam do tego. Instagram, mail zawsze w opisie, więc tam odzywajcie się. Zapraszam do tego, do wymiany poglądów, czy to na żywo, jeśli macie okazję. To jest w ogóle najświetlejsza mi opcja, którą możecie podjąć. Zawsze miło się rozmawia. Bo kiedy rozmawiamy, to podejmujemy dialog i wtedy trochę mamy mniej czasu na, wiecie, zostanie i myślenie samemu. To jest chyba bardzo duże niebezpieczeństwo dzisiejszych czasów, bo ogólnie myślę, że to, to naturalne, bo to na pewno naturalne. Wiecie, kiedy pojawiają się złe myśli, zazwyczaj jesteśmy sami.
A na pewno kiedy jesteśmy samotni. Ludzie chyba z natury rzeczy, chyba że mówimy o skrajnych introwertykach, czy o osobach, które w ogóle już jakoś inaczej się jeszcze diagnozuje, potrzebują innych. Nie tylko do zabicia czasu, nie tylko do spędzenia fajnego czasu, ale po prostu do koegzystowania. Kiedy koegzystujemy, jesteśmy w pewnej, powiedzmy, bańce nie sami. I dostrzegamy, że nie tylko my mamy trudno. Najgorsze, co możemy zrobić, to zamknąć się we własnych czterech ścianach i po prostu użalać się nad swoim losem. Wiem, że to jest normalne, ale z perspektywy <laughs> praktycznej i logicznej jest to najtrudniejsze. Ostatnio, notabene, w kontekście depresji jeszcze wyszły badania. I oczywiście rozumiemy się na całkowicie normalnym poziomie, że depresja jest chorobą, czymś, z czym normalnie się pracuje z terapeutą. Doskonale o tym wiecie. I wyszły badania, które pomagają, znaczy wskazują na sposób aktywności fizycznej, która pomaga w leczeniu depresji. I tym sposobem aktywności fizycznej jest bieganie. W tym też badaniu autor wskazuje na to, że jakby absolutnie bieganie nie wyleczy cię z depresji, to jest w ogóle bzdura, mit, ale pomoże w tym procesie takiego leczenia duszy. Dlaczego? Kiedy my biegamy, hartujemy te myśli. O czym my myślimy w trakcie biegania? Czujemy te bicie serca. I najczęściej wówczas myślimy, albo raczej po prostu czujemy wszystko to, co nas boli. I chodzenie chyba też tam było ujęte. Jeśli nie lubicie biegać, to po prostu chodźcie do lasów, po prostu chodźcie, po prostu chodźcie. Czerpcie z tego, co macie, takiego naturalnego jeszcze na tym świecie, tak? Czyli choćbyśmy mogli przejść pod gołymi gwiazdami, choćbyśmy mogli przejść pod po prostu gołym niebem. Spoko, to jest to. Nie zamykajcie się w czterech ścianach, bo wówczas myśli mogą spłatać wam figle. Takim banałem skończę, ale ciśnie mi się to na usta, nie lubię się hamować przed czymś, co może mieć jakieś znaczenie. Myślcie pozytywnie. O, jak ładnie to wybrzmiało. Naprawdę warto myśleć pozytywnie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już za tydzień o godzinie dziewiętnastej na podcaście Olej w głowie. Niezmiennie zapraszam do kontaktu. Wszystkiego dobrego, cześć. Bye.